Chcieliśmy pokazać tymi zawodami piękno tego regionu, urozmaicenie tras, że można tu praktycznie wszystkie odmiany kolarstwa trenować. Pokazaliśmy tą odmianę kolarstwa górskiego.
Dużo podjazdów, ciężkie podjazdy, dużo technicznych zjazdów. Wszystko to, co trzeba było, jest.
Świetnie, no ja nigdy tutaj nie byłem, jestem pierwszy raz w ogóle na Kaszubach, więc dlatego jestem tak mile zaskoczony, że są takie fajne trasy, jest i pod górkę, i z górki, i szybko, i wolno, technicznie i płasko, także wszystko, co chcemy, to tutaj mamy, prawda? Także bardzo fajnie.
Myślę, że ten pierwszy dzień trochę tak wypadł kiepsko, bo oznaczenie tej trasy było złe, ale później z dnia na dzień to się wszystko fajnie unormowało. Jechaliśmy zawsze w peletonie i nie było problemu, żeby gdzieś pogubić trasę. Dzisiaj super, naprawdę.
No, z dnia na dzień było tylko lepiej. Nie spodziewałem się ostatniego dnia, że da tyle frajdy jazda w kółko. Zebraliśmy świetną ekipę. Z kółka na kółko poprawiliśmy czas, tempo, technikę zjazdu i było tylko lepiej, nie?
Widzę w tej imprezie duży potencjał. Owszem, popełniliśmy małe błędy na początku, ale każdy popełnia błędy. Nie ma, człowiek jest istotą, która musi się mylić, ale najważniejsze jest wyciąganie tych wniosków i swoim zawodnikom, uczestnikom pokazaliśmy w ciągu tych kilku dni, że uczymy się na błędach, bardzo szybko wyciągaliśmy wnioski i z dnia na dzień było coraz lepiej, a myślę, że trzeci i czwarty dzień zaspokoiliśmy wszystkie oczekiwania, jakie mogli mieć w stosunku do nas jako dla organizatorów.
Jeżeli ktoś z północy chce pościgać się na południu w mega trudnych etapówkach, to to jest idealny moim zdaniem start. Idealne miejsce, żeby zacząć, bo naprawdę małe góry na Pomorzu dają kupę frajdy.
Super, bardzo fajna organizacja, jak na pierwszy raz uważam parę niuansów, ale nie mówmy o tym, cieszmy się, że dojechaliśmy do mety, że fajna impreza. Jak na pierwszy raz uważam, bardzo fajna organizacja.
Zapraszam, mega impreza, super. Naprawdę jestem zadowolona i za rok tu wracam.
Tutaj kluczowe jest rozłożenie sił na cały ten dystans. Myślę, że gdyby rzeczywiście było tak, żeby były 3, 4, może 5 okrążeń, Bartek rzeczywiście mógłby wygrać ten wyścig. Natomiast przy takich warunkach, przy takiej trudności trasy, pokonywanie równo całego okrążenia to był klucz do sukcesu.
Myślałem, że wyjdzie ten cały mój misterny plan, żeby od startu zaatakować i jechać bardzo mocno. Troszeczkę się przeliczyłem po pierwszych dwóch rundach, widząc czas każdej rundy. Wiedziałem, że będzie wyścig trwał ponad 3 godziny i to mnie właściwie zdziwiło, że troszeczkę będzie dłużej i może mi zabraknąć sił, ale no mówię, zaryzykuję, będę jechał jeszcze mocniej, próbuję utrzymać te tempo, ale widocznie moje tempo było, delikatnie zwalniałem, a Mateusz zaczął przyspieszać, aż tak zaczął przyspieszać, że ostatnią rundę chyba zrobił najlepszy czas i ja już po prostu opadłem z sił.
Bardzo się cieszę, że Bartek się zdecydował na taki krok, bo po pierwsze pokazał, jak bardzo mocnym zawodnikiem jest, a po drugie też nie było takiej możliwości, żebyśmy w jakiś sposób jeden korzystał z koła drugiego. Każdy jechał swoje i pokazał każdy swoje mocne strony.
Jestem zadowolony z drugiego miejsca i wielkie gratulacje dla Mateusza, bo jest naprawdę silny.
Zaczęliśmy przy fanfarach burzy i deszczu, skończyliśmy w słońcu. Mam nadzieję, że to jest dobra prognoza na przyszłość.
Ja już zapraszam na LOTTO MTB Energy w przyszłym roku. Postaramy się doprowadzić jeszcze lepsze trasy.
Fantastyczne jest promowanie tego regionu. Mam nadzieję, że za rok również zorganizujecie etapówkę i naprawdę tak trzymać.